Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami z Bielska, dokładnie Bielsko-Biała, rynek jedenaście, Chaps. Słuchajcie, co tu się dzieje, mi się chce płakać, jak do Was mówię. Eee, coś, nad czym pracowaliśmy ostatnie naprawdę kilka grubych tygodni. Jesteśmy w lokalu, gdzie właśnie powstanie sobie Chaps. Eee, jesteśmy dzień, dzisiaj mamy degustację od godziny piętnastej, a ja jestem cały czas na telefonie, także...
Jesteśmy dzisiaj w Bielsku Białej, gdzie otwieramy nasz kolejny lokal Chaps Gastropub. Tu możecie zobaczyć bielski ryneczek, więc jak się domyślacie, lokal jest dosłownie na rynku. Ludzi jest ogrom, więc ogrom też będzie tutaj na burgerach ludzi. Piękny lokal, piękna miejscówka, piękna lokalizacja, więc czego chcieć więcej? Szybki remont, szybkie doposażenie, wyposażenie kuchni, szybki projekt, znaczy szybki, wszystko szybko brzmi, ale my tak działamy, więc od wynajęcia do otwarcia nie może za dużo czasu yy, przelecieć. Będzie pięknie.
Ale chodźcie z nami, chodźcie, chodźcie, bo to jest naprawdę lokal, ma, słuchajcie, trzysta dwadzieścia metrów.
Tu już samych ludzi będzie siedziało mnóstwo. Przepiękne kanapy, które poprzedni właściciele sprzedali naszym franczyzobiorcom. Tutaj strefa dla dzieci. Tutaj dzieciaczki będą sobie siedziały. Wiecie dość dobrze, że w naszych lokalach Chaps Gastropub dzieci mają, muszą mieć swoją miejscówkę, no bo dzieci to jest potęga narodu, więc jeśli nie chcą jeść na przykład przy stoliku z rodzicami, albo rodzice nie chcą jeść z dziećmi przy tym samym stole, bo hałasują na przykład, no to tu jest taka wyznaczona strefa w delikatnej, można powiedzieć, ciszy.
Są ważne. Ja się śmieję, że ta kuchnia to jest jak nasz cały Chaps Gastropub na Akademickiej dwadzieścia sześć, przysięgam, ale to, to jest nasze marzenie generalnie i no, no spełniło się.
Pomóc. Wentylacja jest poprowadzona, oczywiście musimy tutaj stworzyć wyciągi, silniki. Tutaj będą grille do burgerów, frytkownice, miejsce do składania tych burgerów, miejsce do mycia garców i tym podobne. No i tutaj przechadzając się dalej, nie zatrzymując się, przechodzimy do wielkiej sali, aż się przewracamy, balowej, bo można tutaj balety, można balety robić? Oczywiście, że można, zapraszamy. Będzie można balety robić. Przepiękna, wielka sala. Na razie jest, wygląda, że jest dużo miejsca, ale jak stoliki się fajnie porozlokowuje, no to tego miejsca dalej będzie sporo. Tutaj kolejna kanapa, kolejne pomieszczenie, w którym będzie można spędzić czas. Tam V I P room dla najbardziej odważnych, którzy będą chcieli tak spędzić czas za zamkniętymi drzwiami.
Cały czas u nas się bardzo dużo dzieje, nie zwalniamy, to są co najważniejsze, więc już niedługo, słuchajcie, w Bielsku Białej zjecie nasze najlepsze burgerki.
Ale nie tylko w Bielsku, bo tworzy się również lokal we Wrocławiu. Aktualnie jest tam prowadzone wykończenie tego wnętrza. Włocławek też się wykańcza. W Na Śląsku szukamy jeszcze dwóch lokali, więc też nie tylko Gliwice, ale inne miasta będą obstawione naszymi najlepszymi burgerami, więc to już niebawem.
No.
A jeśli chcecie...
No i szuka się również, szuka się również Kraków.
Kraków się szuka, a jeśli, jeśli chcecie dołączyć do naszej franczyzy, bo macie taki pomysł na, na siebie, że chcecie zostać przedsiębiorcami związanymi z gastronomią, no to oczywiście możecie się do nas odezwać. Najważniejsze, żebyście mieli jakąś nutkę biznesową, ogarniali biznes albo ogarniali gastronomię, a całej reszty się od nas dowiecie i nauczycie.
Wojtek?
Pięknie, piękna kuchnia, piękny klimat, będzie fajnie, naprawdę.
Gdzie? Nasza Karolina mówi, no fajnie idzie tam na vlog. To fajnie idzie, nie?
Mega!
Ale...
Jest godzina która? czternasta dwadzieścia jeden. Nagrywamy pierwszą rzecz, ale grunt, że zaczęłyśmy.
Co zrobiłyście?
Dużo pracy, nie było czasu, no kurczę, no to jest żywy organizm.
Co zrobiłyście?
Wszystko.
Wszystko,
Wszystko, patrzcie jak ładnie.
Wszystko, wszystko.
zorganizowany jest cały bar, calutki bar.
Patrzcie to. Wow!
E,
Ekstra.
Dobra.
przestrzeń magazynowa, łazienki są ogarniane, e, napoje są w lodówkach, już się chłodzą. E, czekamy jeszcze na pewne e, elementy e, wykańczające nasz dzisiejszy mm, dzień organizacyjny i potem czekamy na ludzi, no i co, no i będziemy obsługiwać, będziemy dawać jeść, pić, no i tyle, tyle mam do powiedzenia.
Ej, teraz, teraz tak, no fajnie wszystko zrobione, a serio tu od dziesiątej to był naprawdę Saigon, hardcore, więc... Radek, chcesz coś powiedzieć?
Cześć, to nie był hardcore, kłamią.
Tak? Nie?
Tu jest, tu jest bardzo fajnie i przyjemnie, zapraszamy.
Bo my jesteśmy fajni, to dlatego.
A,
Atmosfera buduje.
a w sumie się nic nie wysypało.
Poczekaj, jeszcze nie otwarliśmy.
Nie, wysypała się jedna rzecz, ale po prostu po nią podjechałam i już jest.
Był to cukier.
Nie, coś bardziej potrzebnego, ale nie będę mówiła co. Nie, nie było boczku. Boczek po prostu nie przyjechał w dostawie, a my nie odhaczaliśmy dostawy, więc zorientowaliśmy się dopiero jak trzeba było go smażyć, że halo, gdzie jest boczek, więc szybko to ogarnęliśmy. Ale patrzcie, jak tu jest.
Pokaż te owoce. Bar tutaj owocowy.
To by się marzy taki, nie?
No, fajnie
Jak te koszyki?
Jak tam, Wojtek?
by było.
Jak te koszyki?
Akurat miałem bekon w buzi.
A właśnie nie mówiłam, że go nie było.
No.
I, i
Ale już jest.
E, koszyczki, koszyczki na frytki?
znowu nie ma.
No, były zamówione.
Nie no, y, gdzieś muszą być w takim razie, tak?
No nam też...
Mam majonez?
Majonez? Mogę przynieść majonez, jasne.
No.
Karolina jest w szoku.
Jestem bardzo, bardzo w szoku.
Działa, co?
Dobra, te frytki już można dawać tutaj, będą szły frytki z przyprawą, tak?
Bardzo, bardzo wszystko działa.
Do burgera, czy nie?
Przyszła i proszę. I ma restaurację.
A jedna idą do burgera, do double cheese'a.
Masakra.
Tacki proszę tutaj przygotować.
Gładko poszło?
Zawsze muszą być tutaj już gotowe tacki na...
Myślałam, że będzie gorzej, ale było świetnie.
Tak, to jest double cheese, proszę.
Lepiej niż się spodziewałam.
Ogórek i sos burgerowy, no.
No, to prawda.
Czekaj, jeszcze...
Karolina mówi, no nie było tak źle, wykraczyło się kilka rzeczy, tak, to prawda, jakieś tam pojemki na przykład na frytki, które zostały e, zamówione, ale no nie doszły, no bo kurier...
No niestety, no
Gdzie są?
Nie ma, nie ma.
Kurierzy święta idą, dlatego tak to wygląda niestety.
Tak, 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 tak. Także tak to wygląda, że niektóre rzeczy nie podochodziły, ale wszystko mamy, więc naprawdę moim zdaniem bardzo gładko poszło.
No ja stoję, czekam na drineczki. Na razie żadnego drineczka, ale będą drineczki, na pewno będą. Na razie są piweczka, też jest okej.
Ładny ten bar, co? Ładnie go zrobiłaś.
No, tutaj wizja artystyczna taka, taka była, no.
Ładna.
Na Amerykano. Tutaj, więc nie, cztery minuty. Barbecue i sos majonezowy. Nie? Cebulka.
To jest fresh cebulka, ogórek, pomidor.
Tak. Tak, do płaszczu, to...
No i mówiłem Jakubowi, że lubisz właśnie na płaszczu, żeby chciałeś pewnie o tym powiedzieć, że Amerykanie.
Tak, i właśnie burger musi być równy, żeby nie było takiego grzyba, wiesz, że sama bułką właśnie burger.
Żeby nie było, to źle się je taki duży trochę.
To... Hmm?
No, podpisywać mam to?
Tak.
Tak, zawsze.
Pierwszy serwis wyszedł, naprawdę, no jest, jest czad, jest czad. Wszystko dobrze, Beni?
Tak.
Dziewczyny ogarniają, przeszkoliła się.
Tak. Chyba tak. Okaże, okaże się jutro, zobaczymy.
Dalej ani jednego drinka, ani pół drinka, tylko wódeczka i piweczko. Masakra.
Poczekaj do jutra.
Czekam, czekam, bo mam takie fajne miarki, takie fajne szklanki, to bym chciała jakiegoś drineczka, a nie ma.
Bardzo, bardzo zazdroszczę tej kuchni. Mm, no i tyle. To jest moje marzenie, taką mieć.
No to prawie mam.
Tylko że jakbyśmy mieli taką kuchnię w Gliwicach, to robimy burgerów z sześćset dziennie. Nawet siedemset byśmy zrobili.
Wojtek teraz nie wróci z nami do Gliwic, zostanie tu. Szuka mieszkania w Bielsku-Białej, więc jak ktoś ma, wiecie, na wynajem, to chłopak tutaj przejdzie pracować. Wrażenia? Tu nawet mają...
Testuję pierwszy raz w życiu. Tak. I posoliłem od razu i zobaczymy, czy będzie bardziej słony. Bierzemy taką maszynę na dożynki teraz.
Chciałam powiedzieć, myślałam, że powiesz, że na akademicką, jestem ciekawa gdzie.
No właśnie, ba na dworze. To się... O właśnie, bo to samo spada, o.
A.
Cyk i mamy gotowe. A tylko to trzeba wyłączyć tu.
Ej, pachnie ładnie. Można już czy gorący?
Tak? No, będzie gorący. Ale czekaj.
Uwaga, test gorącego popcornu. Jak w kinie! No teraz to zrobiłeś, bo wcześniej ktoś robił i było bez nas. No to Wojtas musi.
No też ja, też ja i zapomniałem o nim, że go spaliłem w ogóle.
Też taka.
No i zapraszamy na...
Człowiek orkiestra.
Dobra, baja.
No.
Aha, a w jakim...
Ogólnikowo, tak? Super. Dzięki mamo, cześć, pa!
Super. A jak ludzie? Zadowoleni?
E, ogólnie wszyscy e, jak najbardziej nie spodziewali się takich dużych porcji, naprawdę.
No, no to to, co nas wyróżnia. Że wychodzisz od nas najedzony, szczęśliwy.
Tak. Najedzenie. I bułka. Mówi, bułka petarda.
Bułka petarda. No.
Każdy mówi, że bu- każda jedna bułka jest taka sama petarda. Normalnie y, wszyscy się...
Pozdrawiamy pana Krzysztofa od Bułek.
Pozdrawiamy.
Powtarzalność to też właśnie nasza zaleta.
Tak. Y, Siostra jadła ostatnimi czasy bardzo dużo chapsów e, u was, więc e, bardzo chwaliła. Będzie częściej przyjeżdżać do Bielska, e, aby, aby zjeść, więc fajnie, fajnie.
Świetnie. Dobrze, to my idziemy dalej działać.
Co jest najlepszego w gastro? Ludzie gastro. Po prostu, zobaczcie.
A ona jest taka idealna do jedzenia.
Siedzi co? Siedzi i żre. <laughs> Podsumowując, był bardzo fajny dzień, nic się nie wysypało i było fajnie.
Mhm.
Była fajna ekipa.
Trzymajcie kciuki za nas jutro.
Tak, i za pojutrze i po pojutrze.
O, jutro będzie ogień. Tak, będzie ogień?
No, dzisiaj była rozgrzewka.
Będzie ogień.
Jesteśmy trochę zmęczeni, bo jesteśmy od rana na nogach, ale już wracamy sobie do domku. Ale w ogóle Bielsko naprawdę jest piękne, muszę wam powiedzieć.
Fajnie takie uliczki.
No, naprawdę.
Włoskie, klimacik trochę.
Dobra, wpadajcie do Bielska, rynek jedenaście, Chaps, Bielsko-Biała. Co to się stało? Co to chodzi?
Chyba nie możemy wyjechać, zostajemy w Bielsku, no. Co jest? Idzie to podnieść?
Miejsce specjalne.
Dobra, to ja zablokuję teraz drogę.
Wojtek, to chuliganie!
Chwila. No.
No i do widzenia.
Mandat dostałeś.
siedemdziesiąt pięć.